Spacerując od Placu Grunwaldzkiego, aleją Jana Pawła II ku Jasnym Błoniom, przechodzimy wzdłuż pozostałych budynków sprzed II wojny światowej i tych nowych, powstałych z powojennych gruzowisk. Ale ten kontrast zabudowy eklektycznej sprzed 1945 roku i tej nowej, powstałej po 1945 roku, pozwala spojrzeć inaczej na piękno Starego Szczecina. Bo skala zniszczeń wojennych była tak ogromna, że Szczecin znalazł się na liście 20 najbardziej zniszczonych miast ówczesnych Niemiec. Mijamy wybudowany na początku XX wieku budynek. Dawny gmach wojskowy, w którym obecnie ma swoją siedzibę Komenda Miejska Policji. Po prawej i lewej stronie alei, budynki w stylu eklektycznym, łącząc elementy dekoracyjne z różnych stylów architektonicznych, z wieloma cechami renesansowymi. Okna z charakterystycznymi ozdobami, kolumny i wspaniałe ozdoby ornamentowe elewacji.
Budynek Rektoratu Uniwersytetu Szczecińskiego. Wzniesiony w latach 1885-1888, jako siedziba Miejskiego Gimnazjum imienia Króla Wilhelma w stylistyce północnego neorenesansu, według projektu Runnebecka. Ceglana fasada zachowuje ścisłą oś symetrii wyznaczoną przez monumentalny ryzalit z półkoliście zamkniętą wnęką dekorowaną barwną okładziną ceramiczną. Od roku 1945 budynek wielokrotnie zmieniał swoje przeznaczenie. Na frontowej ścianie zachowały się łacińskie napisy Non scholae, sed vitae discimus, uczmy się nie dla szkoły, lecz dla życia, Seneki. Oraz Mens sana in corpore sano, zdrowy umysł w zdrowym ciele, Juvenalisa. Drzwi wejściowe zdobi piękny portal. W piwnicach budynku mieści się Muzeum Geologiczne. Przed nami gmach Urzędu Miejskiego. Teren, na którym go wzniesiono, oraz przylegający do niego park odkupiono od radcy handlowego Kistorpa. Budowę rozpoczęto w roku 1923, a zakończono w 3 lata później. Budynki główne wzniesiono wokół czworobocznego dziedzińca z dwoma pasażami prowadzącymi do parku. Nad jednym z nich widnieje herb Szczecina, nad drugim Stralsundu. W centralnym skrzydle mieściły się gabinety urzędników, kancelaria Sejmu oraz biblioteka. W skrzydle południowo-zachodnim znajdowały się sale posiedzeń. Obecnie jedną z nich, wyłożoną boazerią z drewna orzechowego, zajmuje sala Filharmonii Szczecińskiej. Dawniej umieszczony w niej był barwny herb z piaskowca wykonany przez berlińskiego rzeźbiarza Hoseusa, będącego również autorem usytuowanej od strony parku fontanny z rzeźbą chłopca, grającego na harmonii. Kompleks zachował się do dzisiaj w niezmienionym stanie. Po wojnie jednak rozgrabiono z jego wyposażenia meble. Tablica upamiętniająca pobyt Stanisława Mikołajczyka w Szczecinie. Pamięci żołnierzy AK z apelem generała Leopolda Okulickiego.
Pamięci represjonowanych żołnierzy z batalionów roboczych. Walerian Henryk Pawłowski. Dyrygent, kompozytor, pedagog. Usytuowana od strony parku, fontanna z rzeźbą chłopca grającego na harmonii, rzeźbiarza Hoseusa. Za budynkiem Urzędu Miejskiego, szeroki zieleniec. Plac Jasne Błonia imienia Jana Pawła II. Do 1945 roku Kistorpałe. Park powstał w latach 1925-27 na gruntach należących do rodziny Kistorpów. Zaprojektowany został z rzędami platanów klonolistnych po bokach rozległego trawnika, z parterowymi kompozycjami kwiatowymi pośrodku. Jest największym w Polsce skupiskiem tego gatunku drzew, których rośnie tu 213. Ciągłość kompozycyjną na osi północny zachód południowy wschód zapewnia aleja ciągnąca się w kierunku Parku Kasprowicza i dalej do Lasu Arkońskiego.
Papież Jan Paweł II, 11 czerwca 1987 roku, odwiedził Szczecin i na Jasnych Błoniach odprawił mszę, gromadząc tu setki tysięcy wiernych, co upamiętnione zostało w 1995 roku ustawieniem pomnika Jana Pawła II. Plac nosi też imię papieża Jana Pawła II. Dominantą Jasnych Błoni jest pomnik Czynu Polaków, postawiony w 1979 roku. Nazywany również pomnikiem Trzech Orłów lub Gniazdem Orłów. Przedstawia trzy orły zrywające się do lotu. Każdy z ptaków, ukazany z rozpostartymi skrzydłami, symbolizuje jedno z trzech pokoleń Polaków, z których pierwsze walczyło o polskość tych ziem w czasach pruskich, drugie wyzwalało je i przywracało macierzy, a trzecie odbudowało kraj z wojennych zgliszcz i pracowało dla jego rozwoju. I park imienia Jana Kasprowicza. Dawniej nazywany był Parkiem Quistorpa, od nazwiska jego założyciela, który zlecił przekształcenie zbocza z sadem w tereny rekreacyjne. Zmeliorowano wówczas dolinę strumienia Osówka i utworzono jezioro Rusałka. Utworzono trasy spacerowe i rowerowe oraz do jazdy konnej, plac zabaw dla dzieci oraz plac koncertowy. Wzniesiono ambony widokowe i stworzono miniaturę Alp. Główna oś parku stanowiła promenada przecinająca zbocze i łącząca Jasne Błonia z Laskiem Arkońskim. Na miejscu dawnego młyna urządzono kawiarnię, a nad strumykiem Rusałka przerzucono istniejący do dzisiaj mostek. W 1908 roku Quistorp podarował park miastu. Rzeźba, ogniste ptaki, to stado kolorowych ptaków osadzonych na metalowych kołach o różnej wielkości, o dekoracyjnie postrzępionych skrzydłach. Pomalowane głównie odcieniem błękitu, różu i czerni. Wykonana 1975 roku przez Władysława Hasiora. Teatr Letni w Szczecinie imienia Heleny Majdaniec to scena amfiteatralna zlokalizowana pośród drzew w Parku Kasprowicza, na naturalnej skarpie przy jeziorze Rusałka. Jest miejscem koncertów, uroczystości, imprez i innych wydarzeń lokalnych, a także popularnym celem spacerów. Teatr Letni w Szczecinie to jeden z największych amfiteatrów w Polsce.
Dochodzimy do Różanki, w której kończymy nasz spacer Złotym Szlakiem. To dwuhektarowy ogród założony na Łęknie, wówczas Westend, w 1928 roku z okazji zjazdu ogrodników. W 1935 roku powstała ptasia fontanna z rzeźbami ptaków, autorstwa Kurta Schwertfegera. Drugą wojnę światową ogród przetrwał w stanie nienaruszonym i do lat 70. XX wieku był miejscem wypoczynku Szczecinian. Z powodu braku pieniędzy na jego utrzymanie zaczął stopniowo popadać w ruinę. W latach 2006-2007 przywrócono przedwojenny wygląd Różanki. Zasadzono tu ponad 9000 róż w 99 odmianach. Prócz kwiatów występują tutaj również egzotyczne drzewa i krzewy posadzone w czasie zakładania ogrodu, m.in. kasztanowiec gładki, korkowiec amurski, jabłonie, wiśnie, grab amerykański, klon oraz świerk serbski występujący jedynie w górach Bośni i Hercegowiny. Jedną z atrakcji ogrodu jest ptasia fontanna, odtworzona z klinkieru i marmuru na podstawie zdjęć i rycin, na wzór budowli przedwojennej. Jej głównymi elementami są cztery betonowe gęsi osadzone na cokole, trzy z nich oryginalne, odrestaurowane, czwarta, stworzona od podstaw. Różanka znajduje się na obszarze Łękna, na skraju Parku Kasprowicza. Było to miejsce wielu spotkań i randek naszych rodziców i dziadków. Nasz spacer Złotym Szlakiem dobiegł końca. Zapraszam Cię, Alusiu, na następną wędrówkę i spotkanie z historią naszego pięknego Szczecina, przemierzając miejski szlak turystyczny.